Was w tym odcinku Minecrafta, to jest nasz pierwszy odcinek. Idziemy na mój świat. Ze względu na to, że mam włączony game mode, no zaraz go wyłączę i po prostu będzie git. No już wyłączam. O! I coś nam tu się stało, niestety. No i teraz musi zadziałać. No i już. Jak widzicie, tryb nam się zmienił, no i uprzedzam, że robiłem to sam na kreatywie. Akurat się skończyło. Znaczy nie robiłem tego na kreatywie. Tak chciałem powiedzieć. Tak jak widzieliście, zostało nam piętnaście procent, bo nagrywam to na telefonie. Trzcina. Idziemy się przespać. No, to jest dzień. Źle, że dzień. Wyjdźmy sobie na ten deszcz. Tak jak mówiłem, to jest pierwszy odcinek. Może w następnym tam zrobimy nowy świat, tak żeby było wszystko na żywo. Tak jak moglibyście mi nie wierzyć, że to robiłem sam.
Zbieramy arbuzy. Na razie jest fajnie. Przydadzą takie dziesięciominutowe odcinki. No i się włączył głos. Bardzo fajnie, bo nie było głosu. No więc no, tak naprawdę to nie mamy co robić. Muszę tylko ściszę, bo przeszkadza mi to. Jeszcze coś takiego może być, ale że przepraszam za ten błąd, to się z głosem stało po prostu. No i pada deszcz, ale nie słychać niestety. No a teraz to można się położyć spać. Dobrze. Wstajemy, nowy poranek. Ciągle padam rano. Niestety. No, akurat przestało. Jak wyszłem z domku. Akurat arbuz urósł. Przez ten deszcz. Jeszcze wczoraj tu był, ale go zebrałem i urósł. Więc magia. O. Także mówiłem, w następnym odcinku stworzymy nowy świat po prostu. No tutaj za bardzo do roboty nic nie ma. No więc jeszcze gdzieś minutę, może więcej. Porobimy, a na razie to są... No nie wiem, tutaj do magazynku może wejdę. To jest mój taki rzeczy podstawowe, to są moje rzeczy. Mamy nawet diamentowy, tylko miecz gdzieś nam się zgubił. Ktoś mi go wyrzucił. Tutaj mamy takie rzeczy, tutaj mamy takie, takie. No i na koniec takie. I to są wszystkie. Ale uprzedzam, że wszystko robiłem sam. No a więc hmm, chyba sobie zrobimy fotkę. Tym wszystkim na tylko włączę graficzne i daleką, żeby Żeby było widać dobrze. I teraz F pięć. Takie małe cyknięcie. I F dwa to oznacza zdjęcie. No i F pięć wyłączamy. Bierzemy opcje graficzne. Po prostu zmieniamy na krótką. Od razu nam się coś tutaj dzieje. Tak jak mówiłem, zmieniamy.